Baśń, w której okrutna kobieta, czarno odziana, perfidnie knuje zamach na towarzysza Lenina. Lenin miał wielu wrogów. Miał ich tylu dlatego, że chciał przebudować życie na nowo. Pragnął, żeby wszystkim ludziom pracy żyło się bardzo dobrze. I nie lubił takich, którzy nie pracują. Lenin powiedział o nich: jeśli nie chcą pracować, to niech nic nie jedzą. Wielu ludziom to się nie podobało, więc wrogowie postanowili go zabić. Namówili pewną niegodziwą kobietę, żeby zabiła wielkiego wodza ludzi pracy, Włodzimierza Ilicza Lenina. Dali jej rewolwer, nabili go zatrutymi kulami i powiedzieli tej zbrodniarce: idź do fabryki, tam dziś ma przemawiać Lenin. A kiedy zakończy przemówienie i wyjdzie z sali, podejdź do niego i wystrzel 3 albo 4 razy. Owa kobieta tak uczyniła. Włożyła czarną suknię, wzięła rewolwer i poszła do fabryki. Kiedy Lenin po przemówieniu wychodził na podwórze, jakiś mężczyzna przebrany za marynarza umyślnie upadł przed wejściem i w ten sposób zatrzymał wszystkich robotników idących za Leninem. Wskutek tego Lenin wyszedł sam na podwórze i zbliżył się do samochodu, chcąc wsiąść do środka. Lecz w tym momencie kobieta w czarnej sukni podeszła do Lenina i strzeliła w niego 4 razy. Z 4 kul 2 trafiły Włodzimierza Ilicza. Ciężko ranny Lenin upadł na ziemię. Zbrodniarka chciała uciec, lecz zatrzymano ją i osadzono w więzieniu. Robotnicy podbiegli do Lenina. Wielu płakało. Robotnicy podnieśli Włodzimierza Ilicza i wsadzili do samochodu. Samochód wjechał do Kremla i zatrzymał się przed wejściem wiodącym do mieszkania Lenina. Ciężko ranny Włodzimierz Ilicz z trudem wyszedł z wozu, a ludzie podtrzymywali go, żeby nie upadł. Nadbiegli robotnicy, którzy chcieli zanieść Lenina na rękach, jednak Lenin nie pozwolił im na to. Powiedział: nie, towarzysze, nie trzeba mnie wnosić na rękach, bo jak siostra i żona zobaczą, że niesiecie mnie, to pomyślą, że ze mną jest bardzo źle. Nie trzeba ich martwić, towarzysze. Towarzysz Ilicz nie myśli o sobie, tylko o innych.
I oto Lenin sam wszedł stromymi schodami na drugie piętro. Natychmiast zawezwano najlepszych lekarzy, którzy powiedzieli, że stan jest bardzo ciężki, kule były zatrute i może nastąpić zakażenie krwi. Lecz silny organizm Lenina pomógł mu wyleczyć się z odniesionych ran. Po 6 tygodniach Lenin znów przystąpił do pracy. Ocalał, bo za młodu gimnastykował się. I raz, i dwa, i raz, i dwa. I często pływał.